Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak mówię, przy piątku zobaczymy, jak to wszystko poodpala. Class, John Deere, zetor, no i sześćdziesiątka dla, dla, dla bonusu, jak to się mówi. Ciągnik stoi tutaj około trzech tygodni. Tak jak byłem przed urlopem, tak został postawiony, przygotowany na akcję nawozy. Tylko jeszcze nie wiadomo, czym będzie siane, czy Claasem, czy John Deere'em. Wyjdzie w praniu w zależności od pogody. Na razie to jest wszystko taka loteria pogodowa, że nie wiadomo, jak tutaj ugryźć. No ale zaraz zobaczymy, jak to odpali. Sam jestem ciekawy. Włącznik prądu. Sam jestem ciekawy, jak odpali. Dobra, świecę sobie podgrzał. Nie zdążyłem tego momentu uchwycić. No ale mniejsza o to. Temperatura nie pokazuje, ile, ile jest. Odpalimy, chwilę poczekamy, zobaczymy, na ile wskoczy. Otworzę drzwi, żeby było lepiej słychać. Radyjko wyciszyć. Ładnie, za pierwszym razem odpalił. Obroty dziewięćset dwadzieścia. Włączymy sobie trochę nadmuchy, żeby szyby nie parowały. No i dobra. Poczekamy chwilę. Na razie zero stopni. Dobra, moi drodzy, nie będziemy tutaj przeciągać. Widać, ile jest. Niech sobie z dwadzieścia, z dwadzieścia pięć minut pochodzi, żeby ta hydraulika trochę się rozgrzała, akumulator się podładował. No i przenosimy się do kolejnego sprzętu. No i dobra, mamy tutaj w kolejce Johnny'ego. Tak troszeczkę na ścisk nam wchodzi na warsztat. Żeby wjechać, trzeba koła tutaj do połowy opuścić powietrze. Z uwagi na tą belkę, co jest. Wiadomo, kogut ściągnięty, no ale idzie sobie tutaj ogarnąć temacik pięknie. Wejdzie, koła dopompowane mało wiele. No i dobra. Co tutaj było robione? Yy, tak jak kiedyś wspominałem, wymieniane tuleje na moście były tutaj wraz ze stworzeniami. Tak jak tutaj widzicie. Mariusz tutaj wymieniał. Trochę mu tam pomogę w wolnej chwili. Tak samo cała końcówka tutaj. Komplet od tej strony. Ciekawe, jak to pochodzi. Jestem sam ciekawy. Do tego siłowniki w masce. Cała maska była zwalana. Sobie możemy otworzyć.
O. Siłowniki nowe, tak samo w drzwiach nowe. Turbina w stanie jak nowa, dziewięć tysięcy chyba trzysta z ogonem przebiegu. Mariusz mówi tutaj, że luzów nie ma praktycznie w ogóle. To się chwali. No i co więcej. No tak samo tutaj kolektor wydechowy był dawany do szlifu, żeby wszędzie te gładzie były równe. Nie było później jakichś przebojów, wiadomo. No i tak co więcej, jeszcze miał być ogarnięty fotel, yy, zestaw naprawczy, bo troszeczkę już ma luzy z uwagi na ten przebieg. Przebieg i się śmieję, że troszeczkę tutaj waga operatora, no ale tam pół żartem, pół serio. Wiadomo, wszystko się zuży-, się zużywa. Dlatego nie wiem, jak ktoś miał tutaj yy, z Was do czynienia z remontem fotela. Odnośnie luzów, to tutaj zapraszam do komentarzy, żeby podpowiedzieć, czy to warto robić, czy lepiej poczekać i kupić później nowy. No bo naprawdę luzy są na każde strony. No i co, bierzemy się za odpalanie, zobaczymy, jak to zagada. Bo w sumie, no prawie trzech tygodniach postoju, tak jak, tak jak mnie nie było tutaj, teraz w tygodniu go nie odpalałem. No zobaczymy, sam jestem ciekawy. Dobra, sobie podgrzejemy. O, najpierw kluczyk, wiadomo. Niech się grzeje, ale momentalnie w garażu to w garażu jednak sobie przyciszyć nadmuch trochę. Palimy, zobaczymy, jak zagada. Przymknę drzwi, bo będzie tutaj nie będzie mnie dobrze słychać. Mimo tego, że stał tyle czasu, mróz zdąży wejść do garażu. No ale wiadomo, na dworzu nie stał. To też ładnie odpalił. No zetor jak będę go odpalał, no to on tam dwa tygodnie temu, no półtora tygodnia temu był odpalany, no to troszeczkę ma bardziej lepsze szanse. Ale jestem ciekawy jeszcze sześćdziesiątki jak zagada. Ciapka czterdzieści nie będziemy odpalać, bo akumulatorów nie ma, yy, nie ma pozakładanych. Jest trzy pięć pięć jeszcze, no ale tam akumulator nadaje się do naładowania. Będzie trzeba go zdemontować i podłączyć. Ale zauważyłem, że jeszcze w sześćdziesiątce został akumulator, a ona to tam stoi, nie wiem, z półtora miesiąca bez odpalania. Pójdę, sprawdzimy, jak zagada. To zagada, jak nie zagada, no to nie zagada, no ale bez zbędnego pitolenia. Wiadomo, tutaj wspominałem wam, że były wymieniane oleje w moście, w zwolnicach, też porobione w silniku, w skrzyni na razie nie ma potrzeby. O, sobie trochę, troszeczkę na wyższych obrotach chodzi, powyżej tysiąca, ale z czasem on będzie spadać. Ciągnik ma o wiele, można powiedzieć, że jest przygotowany. Jeszcze czeka go na wiosnę kalibracja skrzyni biegów. Będzie musiał przyjechać serwis, bo delikatnie, tak jak się puszcza sprzęgło, to już od dłuższego czasu tak lubi szarpnąć. Wiadomo, człowiek już ma wyczute to te, te ruszanie, no ale taki z partyzanta operator przykładowo jakby wsiadł, no to ciężko, ciężko ruszyć jest, no nie? Po prostu za, za gwałtowny ciągnik jest ze startu.
Dobra, chodzi. Sobie pójdziemy po dwudziestu pięciu minutach jeszcze na koniec do klasa, zobaczymy, do ilu stopni zdążył się dogrzać. Przyznam szczerze, sam jestem ciekawy. Nadmuch jest włączony tam też na gorące. Także przenosimy się do sześćdziesiątki i patrzymy. No i dobra, znajdujemy się w garażu, gdzie jest polska historia. Jedna sześćdziesiątka druga. Tutaj mamy czterdziestkę, tylko że jest bez akumulatora. Akumulator jest zdemontowany. Jest tutaj płyn, znaczy płyn, woda spuszczona. Tak samo w ciapku, to już nie będziemy tutaj męczyć. Tutaj mamy trzy pięć pięć. Widać nawet, że to też zimno jest. Muszę zdemontować, podłączyć, bo tak zostało, kurczę, zawsze coś, a wiem, że już akumulator niestety trzeba podładować. No ale mam nadzieję tutaj w tej sześćdziesiątce ona cała była po remoncie. Zobaczymy, jak sobie zagada, bo naprawdę tutaj najdłużej stoi z półtora miesiąca, może dwa miesiące. Czy zagada, czy nie, zaraz się przekonamy. A sobie wsiądziemy na nią. Dobra, sprzęgło wcisnę, będzie miał trochę lżej. To jest kurczę ciągnik. Żadnych grzania świec nie ma. Tylko tryk, jak to mówi Kazimierz, i chodzi. Naprawdę. Sobie troszeczkę gaz zmniejszymy. Niech się nagrzeje. Troszeczkę na wolniejszy. Ale miło posłuchać, jak zagadała, naprawdę. Moi drodzy. Ten ciągnik stał najdłużej ze wszystkich. Korci mnie przełożyć akumulator jeszcze tutaj do tej trzy pięć pięć. No ale zobaczymy, jak będzie później z czasem. Może się uda przełożyć. Spróbujemy, czy odpali. Ale póki co muszę się skupić na robocie, jaką tam mam do zrobienia na dzisiaj. Ale fajnie, fajnie, że on chodzi. Kurczę, miałem fajnych tutaj kilka minut, jak opowiadałem, do tego jeszcze sobie na wolnych cykała sześćdziesiątka, no ale ten materiał troszeczkę zgubił jakość z uwagi na to, że nie mam mikrofonu jeszcze do kamery. Mam nadzieję, że uda się kiedyś dokupić, żeby ta jakość dźwięku była lepsza. No ale co zrobić, takie kurcze uroki. Cholerka, no. Przyjdzie wiosna, postaram się odpalić każdy po kolei. Może uda się umyć. Tak jak kiedyś taką akcję się zrobi. Wymyć porządnie, dopompować powietrze, wiadomo. Ta sześćdziesiątka ma pięćdziesiąt cztery godziny po remoncie. Także naprawdę malutko. Można powiedzieć, że dobrze dotarta.
A sobie zaraz ją jeszcze odpalimy na sam koniec. Tylko że przejdziemy z drugiej strony. No szkoda, że ten materiał, kurczę, nie udało tak się fajnie yy, splanować, jak sobie pyrka na wolnych. No ale znowu wtedy mnie licho słychać. Odpalę jeszcze raz. Trochę gazu. Luz. Dobra, gaszę, nie ma sensu mówić jak chodzi, no bo i tak mnie nie słychać, a tylko szkoda tego mojego produkowania się, jak to się mówi. Został nam ostatni sprzęt do odpalenia. Zetor zawsze najgorzej odpalał, ale później jak już się świece porobiło, wszystko grzało jak powinno, to kurczę naprawdę dobrze palił. Ale teraz stoi około dwóch tygodni. Zobaczymy jak zagada. Trochę go podpompowałem. Prąd włączony. No i przenosimy się do kabiny. No cudów to ja bym się nie spodziewał, moi drodzy. Wyłączyć wentylator. Grzanie świecy osobno ma, a lampka wpada do środka. No dobra, z piętnastu sekund przytrzymamy. Tak swoją drogą zachęcam tutaj do poprzedniego filmu, co robiliśmy zbiórkę słomy dla schroniska. Zapraszam na film. No i w międzyczasie co, bierzemy się za odpalanie. Sam jestem ciekawy, czy odpali, czy nie po tych mrozach. Dobra, ogień, kurwa. No ładnie zagadał. Jednak grzanie świec to jest podstawa, moi drodzy. Oczywiście nie za duży gaz. Niech sobie pochodzi. Fajnie zagadał, naprawdę. Kiedyś kilka lat temu, jak świece zaczęły, zaczynały broić, to kurczę, co my się namordowaliśmy, żeby go odpalić, to szkoda gadać.
Miałem iść do Claasa, mówię, że zobaczę w John Deere, jak tam się nagrzało. To mamy po piętnastu minutach dwie kreski. Czy mało, czy dużo, w garażu tutaj nieocieplanym, nieogrzewanym. Dopiero zaczniemy palić tutaj w piecu. To chyba nie jest najgorzej. Tym bardziej, że w zimę John Deere dość długo się dogrzewa. No Claas, Claas tutaj bez porównania dużo lepiej się rozgrzewa. Zresztą pójdziemy sami, zobaczycie. Dobra, zobaczymy, do ilu się nagrzał. Po dwudziestu kilku minutach. Chwila prawdy, moi drodzy, chwila prawdy. pięćdziesiąt pięć stopni. Dziewiąta dwadzieścia dwa. No i nadmuch jest na maksa tutaj na ciepło włączone. Czuć, że cieplutko daje. No ale wiadomo, to musi być dobrze. Teoretycznie, a praktycznie no zobaczymy z czasem. <clears throat> No ale co, bez zbędnego przyciągania, moi drodzy, będziemy się żegnać w tym odcinku. Zapraszam na kolejny. Pozdrawiam cieplutko, na razie, hej. Nie wiem, czy słychać pompkę od AdBlue. Tak się martwiłem, mówię, przez ten okres czasu, czy tam nic nie przymarzło, bo to AdBlue lubi marznąć przy wyższych temperaturach ujemnych. No ale nie, chodzi, wszystko jest ok. Także jeszcze raz trzymajcie się, pozdrawiam.